można w normalnych warunkach nawet z terrorystami, a teraz nie mamy normalnych warunków i negocjować można z Energią, ze wszystkimi i wszystkie te firmy naprawdę jakby pozytywnie z dnia na dzień nas zaskakują, że rzeczywiście jest, jest pole rozmowy i to raczej ja nie nazywam tego negocjacjami, tylko to są relacje, które wypracowujemy sobie przez ileś lat. I raczej to wygląda tak, że, że dzwonimy do takiego dostawcy, on już wie, w jaki sposób i o czym rozmawiamy i po prostu ustalamy, kto po prostu bierze jak duży ciężar na siebie, czyli czy po prostu my bierzemy jakieś produkty i je przerabiamy na, na słoiki, na, na kiszonki, na inne rzeczy, czy po prostu jest, jest ktoś po drugiej stronie, partner, który mówi, bez problemu mogę te, te rzeczy przyjąć, mam inne źródło, gdzie, gdzie mogę to, to sobie sprzedać.
Mm.
I naprawdę jestem mile zaskoczony, że tu da radę dogadać się z, z właścicielami kamienic, z gazem, z prądem, czyli z takimi instytucjami, których wcześniej bym nie, nie podejrzewał, że rzeczywiście tak będzie. Jest ogromne zrozumienie w tej materii, no i w taki sposób sobie to ogarnęliśmy. Teraz jakby największa rzecz, nad czym pracujemy i w, w co pakujemy energię i do tego zachęcam wszystkich z nas, którzy tu jesteśmy, albo nawet tych, którzy, którzy nie znajdują się na tym forum, to największe oszczędności, jak, jak mawiali wielcy, generuje się przez to, zwiększając po prostu sprzedaż.
Mm.
Jak sprzedaż zwiększyć, kiedy nam praktycznie główny kanał się, się obciął, czyli goście nie przychodzą do, do restauracji. Zostały nam dowozy, zostały nam wynosy i tu jest spore pole do, do popisu i praktycznie tutaj zaprzęgamy umysły wszystkich znajomych, wszystkich ludzi, którzy są w firmie i tutaj wymyślamy rzeczy, które, które rzeczywiście mogą, mogą stać się naszą nową rzeczywistością i z dnia na dzień one się tą rzeczywistością stają.
Słuchaj, to ja mam jeden pomysł, może swoje pierogi piernikowe zapakujecie i będziecie sprzedawać, wiesz, w detalu, no kto wie, czy może będą od was kupować, może o tym warto się po-, zastanowić i pomyśleć. To jeden podpowiadam od razu pomysł. Maciek, bardzo Ci dziękuję, naprawdę fantastyczne tutaj podpowiedzi, sugestie.
Panowie, czy ja mogę wejść, przepraszam, Rafale? Rafale, czy mogę jeszcze mieć jedno pytanie do Macieja?
Jasne, jasne.
Maciej, powiedziałeś tak, no główny kanał sprzedaży oczywiście to jest sala i goście na miejscu, no ale to jest jakby ten kanał wam odcięty wszystkim restauratorom urzędowo.
Tak jest.
Natomiast mówisz, no właśnie, teraz dostawy i dania na wynos. Powiedz mi, czy masz już jakieś wstępne dane z tych pierwszych dni takiego funkcjonowania twoich restauracji? Jak dużo w ogóle takich zamówień się pojawia?
Tutaj Sytuacja jest dość skomplikowana, bo przerabiamy każdy model, czyli były u nas pierogarnie, które tu też Tadeusz o tym wcześniej wspominał, czyli dobrą metodą jest nieograniczenie się, nieograniczenie swojego rynku zbytu, nieograniczenie swoich potencjalnych gości i im szerzej potencjalnie idziemy, im o więcej rzeczy dbamy, to w takich momentach jak teraz mamy po prostu więcej, więcej po prostu kul w pistolecie, możemy jakby z większej ilości strzelać do, do naszego celu, a jeśli mamy po prostu tylko ograniczoną ilość, czyli nie, nie prowadziliśmy nigdy dowozów, no to rzeczywiście jest nam trudno przestawić się z dnia na dzień, czyli z piątku na sobotę w nocy, kiedy to zostało ogłoszone. Większość firm po prostu jest ciężko im zbudować takie dowozy. Nawet jeśli mówimy tu o takich sieciowych dostawcach typu Uber, Pyszne i tak dalej, to oni po prostu mają też dość długie terminy, bo wszyscy chcą się na to przerzucić i to czasami trwa nawet dwa czy trzy tygodnie, zanim po prostu założą nam profil i przyślą sprzęty. I tu mieliśmy taką sytuację, że mieliśmy restaurację, mamy pierogarnie, które działały w tym systemie dowozowym i one radzą sobie całkiem nieźle, ale mieliśmy też takie restauracje, które nie działały w systemie dowozowym i one na tą chwilę rzeczywiście ponoszą te konsekwencje, o których wspominał Tadeusz. I tam wymaga to dużo większego wysiłku, dużo większego nakładu pracy. I teraz odpowiadając na twoje pytanie, Rafale, to spadek obrotów, jaki odnotowaliśmy, to mniej więcej w tych restauracjach, gdzie mieliśmy dowozy, to ze stu procent normalnego biznesu spadło nam gdzieś do jakiegoś dziesięciu procent, a w tych miejscach, gdzie nie mieliśmy dowozów, jest to trzy pięć na tą chwilę. Ale co jest pocieszające, te działania, które prowadzimy, one wydaje się, no dopiero mamy teraz czwarty dzień wojny, jak ja to nazywam, bo takie mamy warunki polowe i wydaje się, że powoli jakby przynoszą one, one pozytywne efekty.
No tak.
Widzę w tym po prostu sens, że, że warto walczyć.
Okej. Okay. Maciek, właśnie, bo podzieliłeś się naprawdę wieloma bardzo konkretnymi tipami, za co bardzo, bardzo dziękuję i tak w imieniu naszych widzów. Rzeczywiście ten temat tych wynosów był często poruszany, bo wprowadźmy, bo to jest dywersyfikacja i tak dalej, ale znowu, jak mówi klasyk, brak przygotowania to przygotowanie do porażki, ale rzeczywiście warto mimo wszystko szukać dodatkowych dochodów, ale szukać też nowych możliwości w przyszłości dywersyfikacji biznesu, albo może zupełnie wprowadzić nowe działanie. Powiedz mi, jakieś, ja na końcu zawsze każdego z gości proszę o takie trzy kluczowe podpowiedzi właśnie dla, dla naszych słuchaczy. Co byś im powiedział na dzień dzisiejszy, co zrobić tu i teraz, jakie działania wprowadzić i też o czym pomyśleć też w przyszłości, bo być może też masz jakieś swoje sugestie.
Ja jestem troszkę gadułą i przepraszam, dodam troszkę więcej rzeczy, ale postaram się usystematyzować, żeby było jak najmniej lania wody. Czyli pierwszą rzeczą, którą, nad którą teraz my pracujemy i co rzeczywiście wydać się może kontrowersyjne, jak ten pomysł u nas padł, wydał się nam nawet kontrowersyjny, to teraz po prostu opracowujemy skrypty sprzedażowe przez telefon. Przygotowujemy się do sprzedaży, żeby obdzwaniać naszych stałych gości, tych, którzy odbierali, a nawet tych, do których nigdy nie, nie dotarliśmy jeszcze przez, przez telefon. Po prostu obdzwaniamy, jak to często robiły firmy po prostu telemarketingowe.
Takie cold callingi tak zwane.
Wiem, że to się źle kojarzy. Tak jest, wiem, że to się źle kojarzy, ale jednak to się przekłada na, na sprzedaż, to się przekłada na, na jakieś życie, życie. Jeśli skrypty są dość dobrze um, opracowane, czyli w jaki sposób my prowadzimy rozmowę, to nie zrażamy z drugiej strony gościa, budujemy w jakiś sposób tą świadomość i powoli przynosi to efekty. To to bym sugerował, bo to jest konkret, który przekłada się na, może przełożyć się na jakieś pieniądze. Kolejną rzeczą, którą, jakie wnioski mamy na tą chwilę, to tutaj padały różne daty, jak długo po prostu będziemy się z taką sytuacją zmagali. I tu ja lubię zawsze być przygotowany na, na wiele scenariuszy, jak ja to mówię, ja praktycznie nie wstaję bez planu. I to, co w tej chwili opracowujemy, to opracowujemy jednocześnie dwa plany. Jeden plan to taki, że po prostu w granicach po świętach, bo, bo raczej jakby to nie, nie zatrzyma się na dwudziestym ósmym, to możemy sobie wyrzucić do, do kosza. Raczej jakby to zostanie przedłużone, ta sytuacja minimum do świąt, czyli gdzieś tam w okolice połowy kwietnia. Czyli z jednej strony przygotowujemy się na zwykłe otwarcie na, na piętnastego kwietnia, czyli przygotowujemy się do ogródków, do nowych menu, testujemy nowe, nowe urządzenia, nie trwonimy tego czasu, sprzątamy, remontujemy. Nawet to nie musi być związane z dużymi wydatkami, bo, bo każdy z nas ma w tej chwili w jakimś stopniu zarzuconą pętlę na, na szyi finansów, ale rzeczywiście możemy po prostu robić te rzeczy, które za chwilę będziemy robić. Sezon przyjdzie tak czy siak i on pojawi się szybciej niż nam się wydaje. Majówka jest już pojutrze. Także my robimy te przygotowania tak, jakby było z jednej strony otwarcie w połowie kwietnia. Czyli żebyśmy byli gotowi, żebyśmy mieli odpowiednie menu, odpowiednie materiały, żebyśmy mieli może ozdoby na Wielkanoc i tak dalej. Nie trwonimy tego czasu. A z drugiej strony przygotowujemy się na bardzo czarny scenariusz, czyli że ten okres potrwa tak, jak jest to w Wuhan, czyli możliwe, że nawet do połowy czerwca. Wiem, że to może jakby zabrzmi jak jakaś aberracja i czarnowictwo. Chciałbym, żeby tego nie było i że wiem, że jakby będzie bardzo trudno firmom wytrzymać do tego czasu, ale wymyślałbym te sposoby już dzisiaj, a nie budził się po prostu trzynastego, piętnastego kwietnia, trzydziestego kwietnia i, i wtedy jakby wymyślał rzeczy. Dzisiaj bym się nad tym zastanawiał. Mamy w swoich zespołach armię ludzi. Oni mają naprawdę pomysły, zaprzęgajmy ich, nie zostawajmy z tym sami, moderujmy te rzeczy, wybierajmy te pomysły i, i po prostu układajmy w plan, co jeśli. I to, to jest po prostu jakby dwutorowe działanie. Jakie rzeczy bym dodatkowo polecił, to to, to co też ty, Rafale, powiedziałeś, rzeczywiście jest to czas, ja to uznaję jako czas szans, rzeczywiście dla liderów i tak jak historia pokazywała, to prawdziwi, prawdziwi herosi, prawdziwi liderowie, liderzy rodzą się po prostu w ogniu i, i to jest czas rzeczywiście dla nas, dla tych wszystkich, którzy teraz są obecni tutaj na tym forum, żeby, żeby pokazać, za co rzeczywiście firma nam płaci albo za co bierzemy pieniądze, żeby rzeczywiście zdopingować ludzi, żeby wyciągnąć od nich te pomysły i żeby, żeby rzeczywiście po pierwsze przetrwać, a po drugie ugrać jak najwięcej w tym dość krytycznym momencie, bo rzeczywiście się da. Mnóstwo firm po prostu zamknęło się i są w letargu. Jest to czas, żeby przyspieszać i żeby robić rzeczywiście przewagę konkurencyjną różnymi sposobami.
Okej, super. Super, Macieju, bardzo dziękuję za ten głos.
Ostatnia rzecz, bo mówiłem, bo, bo mówiłem, że jestem gadułą. To, do czego zachęcam każdego z nas, to robienia codziennie w tych trudnych czasach małego kroczku. Malutki kroczek wystarczy, czyli dzisiaj wymyślam małą rzecz, która udoskonali to, co robiliśmy wczoraj, czyli znowu jakby podając, podając przykład z, od nas, zrobiliśmy strefę buforową, żeby goście po prostu nie wchodzili, to co, codziennie ją udoskonalamy, codziennie ją do, dopieszczamy, czyli dodajemy jakiś płyn do, do dezynfekcji, dodajemy ceraty, dodajemy otwarte drzwi, żeby ludzie widzieli, że jednak mogą odbierać, dodajemy jakieś ozdoby na wejście, żeby rzeczywiście się roznosiło, że, że można, można do nas przyjść i po prostu w miarę bezpiecznie zamówić sobie danie, my to podamy, zapakujemy.
Filozofia Kaizen.
Takich malutkich kroczków każdego dnia szukamy, nie musi ich być dziesięć. Jeden wystarczy każdego dnia, po trzech tygodniach one się uzbierają w dość pokaźną sumę i zakładam, że rzeczywiście będzie to przynosiło efekty.
Super, super. Filozofia Kaizen też jest mi bardzo bliska, że było, jest dobrze, ma być lepiej. Każdego dnia podnosimy poprzeczkę i to mi się bardzo też podoba. Maćku, bardzo dziękuję za twój głos. Rafał, czy jeszcze coś chciałbyś zapytać Macieja?
Nie, ja dziękuję. Ja myślę, że to jest już czas na podsumowanie, bo no, przeciągnęło nam się e, trochę te nasze dyskusje, ale no były bardzo rzeczowe. Mieliśmy piątkę gości przy okazji, to z całej Polski, z róż-, reprezentujących bardzo różne biznesy, więc właśnie fajnie, bo zrobiliśmy cały przekrój i mam nadzieję, że to duża wartość dla naszych widzów, no, którzy właśnie mogą zobaczyć, że ich koledzy po fachu no, mają różnego rodzaju pomysły na tą sytuację, a przede wszystkim opowiadają, jak sobie z nią radzą i być może to jest pewna, będzie pewnym natchnieniem dla innych, no to co teraz chociażby Maciej powiedział, że faktycznie wprowadzać każdego dnia coś małego, jakieś małą, jedną, jedno drobne, nie wiem, no, urozmaicenie, udogodnienie, poprawę, jakiś nowy pomysł i tak dalej, i tak dalej.
Hmm.
Tymi małymi kroczkami naprawdę szykujmy się, to co już padło tutaj kilka razy, do otwarcia naszych restauracji.
Super.
Dziękuję bardzo.
I liczmy pieniądze. Dzięki, dzięki wielkie.
No dobrze, Rafał, to my w takim razie no, musimy jakoś to podsumować teraz wszystko, co nasi widzowie widzieli. To teraz ja cię pytam, tak? <laughs> Jakie są twoje przemyślenia?
Przepraszam, Rafał, bo coś się urwało, coś zapytałeś mnie.
No, chciałbym, żebyś ty podsumował teraz to nasze dzisiejsze nagranie, rozmowy z naszymi gośćmi, no i żebyś powiedział, jakie są twoje przemyślenia, wiesz, na temat branży gastronomicznej, na temat twoich klientów, no bo tak naprawdę rozmawialiśmy właśnie z rynkiem, na którym ty pracujesz na co dzień.
Wiesz, to
Ty też masz chleb z tego rynku, więc jak ten rynek ma teraz taki zastój i taką czkawkę potężną, no to to też się odczuwa u ciebie, oczywiście w twojej pracy. Ale nie będziemy mówili o twojej pracy, tylko no, chciałbym tak mówić jednak o tym rynku restauracyjnym, więc chciałbym też poznać twoją opinię. Jak myślisz, ile to jeszcze potrwa? Czy te pomysły, które podrzucali nam restauratorzy podczas tej rozmowy, to są faktycznie takie zbieżne z twoimi pomysłami, z twoimi radami, jakie restauratorom byś dawał? Masz może jakieś inne tipy i inne pomysły, które możesz sprzedać dzisiaj na wizji innym właścicielom?
znaczy, jasne, znaczy tutaj ja, ja się bardzo cieszę, że, że mieliśmy okazję posłuchać wszyscy, bo przyznam, że dla mnie za każdym razem, wiesz, że tak jak powiedziałeś, to są, to są moi, już nawet nie powiem klienci, to już są prawie moi przyjaciele, wiesz, my tak często nasze dzisiejsze spotkanie, no to pie, pierwsza,
Przepraszam, przepraszam cię, Rafale, że ci wejdę w słowo. Zacznij od początku.
a nie było mnie słychać, tak?
Wiesz co, nie no, nawet wręcz cię wyłączyłem w ogóle z wizji nawet.
Okej, to dziękuję ci bardzo.
Tak, więc, więc proszę od początku, o tych twoich przyjaciołach.
Okej, dobrze, to tak, tak, tak. Podsumowanie dzisiejszego live'a na pewno to, co dzisiaj usłyszałem i to, co na pewno warto wziąć pod uwagę, to przede wszystkim pierwsza rzecz to rozmowa z pracownikami, ustalenie planu działania. Bardzo mi się spodobało to, co powiedział Maciek, czyli jest drużyna A, drużyna B, właśnie żeby w razie sytuacji awaryjnej można było, nie było ryzyka zamknięcia lokalu. Oczywiście on ma tych kilka restauracji, więc rozumiem to działanie. Bardzo mi się też spodobało to, co powiedziała Monika i też i kilka inne osoby, że jest ryzyko takie, że możemy spodziewać się tego, że goście mogą wybierać może tańsze dania, może nie będzie ich to, to stać, więc może to w, w